Kiedyś przed laty, kiedy byłem na takiej dużej ewangelizacji w Elblągu, ktoś z słuchających powiedział: Panie Bogdanie, mówił Pan, że uczył się śpiewu operowego. Chcielibyśmy coś usłyszeć głosem operowym. I pomyślałem sobie, ja już nie potrafię śpiewać tym głosem. Dziękuję, Boże, Tobie za to, że wyciągnąłeś mnie z tego dołu zagłady i że mogę Ci śpiewać tym darem, jaki od Ciebie otrzymałem. Ale głosem operowym ja już nie potrafię. I wtedy przyszła druga myśl, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I pomodliłem się w duchu i powiedziałem: Panie, chociaż dwie zwrotki. I Bóg położył mi na serce wtedy pieśń Cudowna Boża łaska. Cudowna Boża łaska ta zbawiła z grzechów mnie, zgubiony nędzny byłem ja, lecz teraz cieszę się. Ta łaska wlała Boży strach w kamienne serce me i wtedy zobaczyłem w łzach, żem na przepaści dnie. Lecz łaska podźwignęła mnie i naprzód wiedzie wciąż przez ciemne i burzliwe dnie, tam gdzie ojcowski dom.
O Boże, dzięki, dzięki Ci za cudną łaskę Twą. Do nóg Twych padam, w kornej czci niebiosa chwałą brzmią.